Dwa razy w roku mamy okazję spotykać się tutaj też na ziemi kaszubskiej z przedstawicielami samorządów, ale też instytucji publicznych, które współpracują z samorządami. Tutaj akurat przedstawiciele czterech powiatów w tej części Kaszub i Kociewia. Muszę powiedzieć, że to są bardzo cenne spotkania. Z jednej strony samorządowcy mają świetną okazję do wymiany informacji, własnych doświadczeń, przekazywania własnych umiejętności, opinii, korygowania w wielu przypadkach tych opinii. Z drugiej strony jest to też dla mnie wielka wartość, że mogę z samorządowcami podyskutować o ich najważniejszych sprawach. Często oczywiście to nie są łatwe rozmowy, bo one dotykają albo kwestii zakupu ochotniczych straży pożarnych, zakupu wozów dla ochotniczych straży pożarnych, albo jakości i stanu dróg wojewódzkich, sprawa ośrodka doradztwa rolniczego, który chcielibyśmy, żeby funkcjonował jak najlepiej, służąc rolnikom. To także problematyka bazy sportowej. To jest w ogóle świetna okazja, żeby tutaj u naszego radnego Dariusza Męczykowskiego i jego małżonki spotkać się pod ich wspólnym dachem i o sprawach samorządowych rozmawiać. A jako że sprawy dotyczą na ogół wielu wspólnot samorządowych, wielu wspólnot mieszkańców, no to oczywiście muszą interesować marszałka, dlatego tutaj dwa razy w roku jestem.